Witam serdecznie. Przed nami leżą dwie szyneczki wieprzowe prosto z mojego sklepu. Oczywiście link będzie w opisie. Z tych szyneczek pokażę Wam, jak zrobić wspaniałe wędliny bez wędzenia. Musimy zapamiętać wagi tych szyneczek, ponieważ cały proces będziemy kontrolować, ile, ile, ile co ile waży. Więc na początek jedna szyneczka waży siedemdziesiąt osiem deko, a druga sześćdziesiąt pięć. Szyneczki będę peklował według przepisu Andrzeja Różyckiego, który był starszym cechu masarzy w Krakowie w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. Z jedną małą zmianą on zalecał, aby robić dziesięcioprocentowy roztwór, yy, solanki. Dla mnie wędliny są zbyt słone i ja preferuję sześcioprocentowy roztwór. Aby zrobić sześcioprocentowy roztwór, potrzebujemy, ja mam tutaj półtorej litra wody, dosypiemy dziewięćdziesiąt gram peklosoli. Teraz należy dokładnie wymieszać. Powolutku. Do tego dodamy przyprawy. Będzie to dwa, cztery ziele angielskie, cztery owoce jałowca i dwa liście laurowe. Pan Andrzej mówił na to liście bobkowe. I rozmieszamy dokładnie. Już widzimy, że sól się prawie rozpuściła. Ja używam do tego plastikowego naczynia. Oczywiście jest to naczynie z atestem spożywczym, bo w tym naczyniu też będę te szyneczki peklował. Teraz czas włożyć do solanki szyneczki. Zobaczcie, tak wyglądają szynki, które są u mnie w sklepie. Są już idealnie obrobione, nie trzeba nic z nimi więcej robić, tylko po prostu włożyć i czekać. Proszę, jaka piękna. O, szyneczki są już w zalewie. Teraz je przykryjemy i włożymy do lodówki na około tydzień. Oto minęło siedem dni, nawet troszeczkę więcej, bo osiem. Otwieramy nasze szyneczki.
Sprawdzamy, jak wygląda nasza marynata, czy jest przejrzysta, czy nie ma jakichś zmian, piany, czego, czegokolwiek. Widzimy, że jest piękna, więc na pewno nic się nie zadziało tutaj złego. Jeszcze należy powąchać. No pachnie cudownie, czuć tylko przyprawy, nie ma żadnego innego zapachu. Więc zaczynamy nasze szyneczki nadziewać. Nie wiem, czy pamiętacie mój patent z siatką. I teraz tak, wyciągamy taką szyneczkę, wkładamy do naszego przyrządu, zsuwamy troszeczkę siatkę. Nawet tutaj zawiążemy niewielki, albo potem zawiążemy, albo zawiążemy teraz. Niewielki guz, żeby nam szyneczka nie wypadła. I zaczynamy ją powolutku. O, zobaczcie, która idzie. I szyneczka jest ładnie włożona w siatkę. Teraz obcinamy i wkładamy drugą szyneczkę. Pięknie. Ściągamy troszeczkę siateczki. Wiążemy supełek. Tu mamy piękną szyneczkę. Obcinamy nożyczkami. I tak oto mamy szyneczki nadziane. Teraz będziemy je parzyć w wodzie o temperaturze osiemdziesiąt stopni, aż osiągną temperaturę siedemdziesiąt dwa stopnie, siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa stopnie wewnątrz. Będzie potrzebny termometr. Dobrze, teraz będziemy parzyć szyneczki. W garnku dałem wodę, zagrzałem ją do, do temperatury osiemdziesiąt stopni, dokładnie osiemdziesiąt sześć. Wkładam teraz talerz na spód, żeby szyneczki nie dotykały mi dna. I wrzucam szyneczki. O, pięknie. I druga. I będę je parzył do temperatury siedemdziesiąt dwa wewnątrz szyneczki. Będę używał drugiego termometra. Nasze szyneczki są już uparzone, piękne, możecie zobaczyć. Teraz będziemy je ważyć. Pierwsza szyneczka waży pięćdziesiąt dziewięć deko, a druga pięćdziesiąt siedem deko prawie. Więc z początkowej wagi tej pierwszej szynki siedemdziesiąt osiem deko ubyło nam dziewiętnaście deko, a tej z początkowej sześćdziesiąt pięć deko ubyło nam osiem deko. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że każda z tych szynek jest zrobiona z innego mięśnia i każdy mięsień inaczej chłonie wodę. Stąd te różnice. Potem też będą się delikatnie różniły w smaku. Teraz szyneczki będę smarował masłem klarowanym i delikatnie zapiekał w piekarniku. Tutaj mamy masło klarowane, więc będziemy szyneczki powolutku dokładnie nacierać tym masełkiem, żeby nabrały podczas pieczenia ładnego koloru. One są już gotowe w środku, już są do krojenia na kanapki, ale tak, żeby miały piękny kolor na stole, żeby się ładnie prezentowały, postanowiłem je jeszcze zapiec. Jeżeli ktoś lubi szynki na przykład takie na jasno, to one są już gotowe, można je kroić, jak są goście, na stół i podawać. Dokładnie smarujemy. I będziemy je wieszać w piekarniku. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Wszędzie dokładnie. Jak widzicie, są takie, przygotowałem tutaj koluszka, na których będę wieszał te szyneczki. Piekarnik już roz-, rozgrza-, rozgrzany. Mam, y, włączony termoobieg i rozgrzałem do stu dziewięćdziesięciu stopni. Dobrze, idziemy wkładać do piekarnika. Tak właśnie wieszam szyneczki, możecie zobaczyć. I teraz się będą piekły, aż osiągną taki delikatnie brązowy kolor. Oto nasze szyneczki są już gotowe. Zobaczcie, jakie piękne. Delikatnie się przypiekły w piekarniku. Teraz czas na ocenę. Zobaczcie, jaka piękna szyneczka. Na każdym przyjęciu będziecie mogli zabłysnąć. Własna domowa wędlina bez wędzenia. Teraz skosztuję. Mmm, cudowna. Mmm, wspaniała. Smacznego.